Dzień dobry, cześć i witam. Dziś zajmiemy się mapą Europy, a dokładnie rzecz ujmując przedstawię Wam państwa i ich stolice. Zanim przejdę do mapy, pozwolę sobie przedstawić króciutko, jakie to zmiany zaszły na mapie Europy w ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu latach i jak to się stało, że Polska przed około trzydziestu laty miała trzech, a dzisiaj ma aż siedmiu sąsiadów. Okej. Z S R R, Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Główne zmiany dokonały się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wówczas to Związek Radziecki rozpadł się na piętnaście nowych państw. Wszystkie państwa, które macie tutaj zaznaczone na czerwono, znajdują się w całości lub częściowo na terytorium Europy. Rosja i Kazachstan to państwa, które leżą zarówno w Europie, jak i w Azji, a Litwa, Łotwa, Estonia, Białoruś, Ukraina i Mołdawia w całości leżą na terytorium Europy. Mapa po rozpadzie Z S R R. Jugosławia. Jugosławia w wyniku między innymi wojny domowej, która trwała w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, rozpadła się na pięć państw: na Słowenię, Chorwację, Bośnię i Hercegowinę, Macedonię i Federalną Republikę Jugosławii, czyli Serbię. W skład Federalnej Republiki Jugosławii wchodziła, tak jak wspomniałem, Serbia, Czarnogóra i dzisiejsze Kosowo. Federalna Republika Jugosławii w międzyczasie zdążyła zmienić nazwę, a w maju dwa tysiące szóstego roku miało miejsce referendum, w którym to obywatele Czarnogóry zdecydowali, że chcą mieć własne państwo i dnia trzeciego czerwca dwa tysiące szóstego roku została ogłoszona niepodległość. Wówczas to nastąpił podział Serbii i Czarnogóry na Serbię i Czarnogórę. W skład ówczesnej Serbii wchodziła, jak nazwa wskazuje, Serbia i dzisiejsze Kosowo. Kosowo. Kosowo jest uznawane za najmłodsze państwo na terytorium Europy. Kosowo jednostronnie ogłosiło niepodległość dnia siedemnastego lutego dwa tysiące ósmego roku. Co to znaczy jednostronnie? Otóż Serbia nie uznaje Kosowa, uznaje za swoją, za swoje integralne terytorium. Państwo między innymi przez ten fakt częściowo jest uznawane na arenie międzynarodowej. Spośród stu dziewięćdziesięciu pięciu państw, które należą do O N Z, początkowo Kosowo uznało około sto czternaście państw, lecz z biegiem czasu liczba tych państw maleje i na ten moment wynosi około dziewięćdziesięciu trzech.
Czechosłowacja. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Czechosłowacja podzieliła się na Czechy i Słowację. Nasz zachodni sąsiad Niemcy. Tu nastąpiło zjednoczenie, połączenie R F N, czyli zachodnich Niemiec Republiki Federalnej Niemiec i N R D, czyli wschodnich Niemiec, tak zwanej Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Jest i nasza mapa. Na początku przedstawię trzy państwa, które leżą zarówno w Europie, jak i w Azji, a później po kolei państwa od największego do najmniejszego pod względem powierzchni. Lecimy z tematem. Rosja, Moskwa, Kazachstan, Astana. Ale od zeszłego roku Astana zmieniła swoją nazwę na Nur-Sułtan. Turcja, Ankara, Francja, Paryż, Ukraina, Kijów, Hiszpania, Madryt, Szwecja, Sztokholm, Niemcy, Berlin, Finlandia, Helsinki, Norwegia, Oslo, Polska, Warszawa, Włochy, Rzym, Wielka Brytania, Londyn, Rumunia, Bukareszt, Białoruś, Mińsk, Grecja, Ateny, Bułgaria, Sofia, Islandia, Reykjavik, Węgry, Budapeszt, Portugalia, Lizbona, Serbia, Belgrad, Austria, Wiedeń, Czechy, Praga, Irlandia, Dublin, Litwa, Wilno, Łotwa, Ryga, Chorwacja, Zagrzeb, Bośnia i Hercegowina, Sarajewo, Słowacja, Bratysława. Estonia, Tallinn. Dania, Kopenhaga. Holandia, Amsterdam. Szwajcaria, Berno. Mołdawia, Kiszyniów. Belgia, Bruksela. Albania, Tirana. Macedonia Północna, Skopje. Słowenia, Ljubljana. Czarnogóra, Podgorica. Luksemburg, Luksemburg. Andora, Andora. Malta, Valletta. Liechtenstein, Vaduz. San Marino, San Marino. Monako, Monako. I Watykan, Watykan. To jest właśnie cała nasza mapa Europy. Tak się prezentuje wszystkie państwa i ich stolice. Pytanie do Was. Ile jest państw w Europie? A czterdzieści pięć, B czterdzieści sześć, C czterdzieści siedem, D czterdzieści osiem. Piszcie w komentarzach, kto chce. Zobaczymy, kto zgadnie, kto ma rację. Dzięki za wspólne oglądanie. Pozdrawiam.